Myśląc o nowoczesnym miejscu pracy, należy pamiętać o tym, że każdy z nas jest inny i każdy z nas ma inny styl działania. Przestrzeń biurowa powinna zachęcać do pracy kreatywnej, do współpracy z jednej strony, a z drugiej strony być miejscem na pracę w ciszy i w skupieniu.
W ostatnim czasie przeprowadziliśmy audyt naszego biura pod kątem neuroinkluzywności, aby sprawdzić, jak nasza przestrzeń biurowa odpowiada potrzebom nas wszystkich. Budujemy kulturę wspierającą wszystkie talenty, w tym osoby neuroatypowe. Biuro Cushman and Wakefield zostało zaprojektowane zgodnie z wymaganiami certyfikacji W E L, dlatego było nam dużo łatwiej uzyskać pozytywny wynik audytu. Wykazał on szereg korzystnych aspektów naszego biura. Nasze biuro oferuje wiele różnych rodzajów i wielkości sal i budek akustycznych. Każda z nich jest zaprojektowana z wykorzystaniem innych materiałów i w innej stylistyce, aby każdy mógł znaleźć swoje ulubione miejsce. Z perspektywy osób neuroatypowych świetnie sprawdzają się focus roomy, które przeznaczone są do pracy w skupieniu. Pomieszczenia te są akustycznie i wizualnie odizolowane od reszty przestrzeni. Dodatkowo mamy specjalne miejsca do wyciszenia, takie jak pomieszczenia do medytacji, jogi i masażu. Natomiast aby się dostymulować, można odwiedzić Power Room, czyli naszą małą siłownię. Bardzo ważnym elementem z perspektywy osób neuroatypowych jest możliwość indywidualnego dostosowania temperatury i światła, ponieważ w każdym pomieszczeniu mamy kilka rodzajów oświetlenia. Moja ulubiona strefa to kantyna utrzymana w kafeteryjnym klimacie. To przede wszystkim miejsce nieformalnych spotkań w trakcie i po pracy. Co najważniejsze, można ją łatwo przearanżować w zależności od potrzeb.
Najważniejsze jest to, aby przestrzeń biurowa była spójna z wartościami i kulturą firmy. Nawet najlepiej zaprojektowane biuro nie przyniesie oczekiwanych rezultatów, jeśli sposób komunikacji i zachowania będą odbiegały od standardów etycznej i nowoczesnej organizacji. W Cushman and Wakefield mówimy o tym, że każdy może być sobą i nasza przestrzeń biurowa znakomicie to odzwierciedla.